W pierwszym tegorocznym spotkaniu we własnej hali Tubądzin Volley MOSiR Sieradz podejmował Bielawiankę Bielawa. Był to mecz 14. kolejki drugiej ligi siatkówki. W poprzednim starciu między tymi drużynami sieradzanie wygrali na Dolnym Śląsku bez straty seta. Jak było tym razem? Początek pierwszego seta był zacięty. Choć na początku prowadził Tubądzin Volley, siły się wyrównały, a potem prym wiedli siatkarze Bielawianki. Przez dłuższą część seta zespół z Dolnego Śląska prowadził jednym lub dwoma punktami. W końcówce dzięki asom serwisowym to gospodarze objęli przewagę. Mimo prowadzenia goście raz jeszcze wyszli na prowadzenie. Tubądzin Volley nie powiedział jednak ostatniego słowa i wygrał seta 25-23. Nie rozpoczęła się druga partia, a sieradzanie wyszli na prowadzenie. Czerwoną kartką ukarany został bowiem zawodnik gości. Początek seta był wyrównany, ale w dalszej części na prowadzeniu była Bielawianka. Przewaga tylko rosła, a zawodnicy gości wygrali partię bardzo wysoko 25-14. Trzecia część spotkania z początku była wyrównana. Taki stan utrzymywał się przez dłuższą część seta. Potem na prowadzenie wyszli gospodarze. Następnie siły znów się wyrównały i utrzymywały się do 20 punktu, gdy to Tubądzin Volley objął prowadzenie i wygrał na przewagi 26-24. Czwartego seta z wysokiego C rozpoczęli Bielawianie. Przez cały set goście prowadzili i choć zespół Patryka Spychały starał się zmniejszyć straty, to Bielawianka wygrała seta 25-16 i o zwycięzcę zadecydował tiebreak. Decydujący set rozpoczął się zaciętą grą po obu stronach siatki. Przez większą część tiebreaka gra była zażarta. Potem na trzypunktowe prowadzenie wyszli goście z Dolnego Śląska. Tubądzin Volley jednak odrobił straty i sam wyszedł na prowadzenie. Ostatecznie to Tubądzin Volley MOSiR Sieradz wygrał seta 17-15 i tym samym cały mecz 3-2.
Ciężko stwierdzić, wydaje mi się, że u nas to jest tak, że jak się właśnie dwie, trzy akcje nie wyjdą, nie potrafimy się podnieść i właśnie potem wychodzi. Jak wychodzi, źle weszliśmy w te obydwa sety, no i potem już było ciężko po prostu nam złapać rytm grania i no tyle.
Ale sam mecz trzymał w napięciu, zwłaszcza tiebreak.
No fajnie, fajnie się podnieśliśmy z 13-10. O, bardzo cieszy takie zwycięstwo. Przede wszystkim właśnie z 10-13 wyciągnięte spotkanie, super.
No, nasza gra trochę wygląda szarpania, gdzieś tam tracimy tą koncentrację, no na pewno to musimy poprawić. Ale cieszę się, że chłopacy zostawiają serducho. Widać to na boisku, na pewno nie oddaliśmy i nie oddalibyśmy łatwo żadnego tu punktu. Tak samo jak mieliśmy mecz z Wieluniem. A my i tak zawsze twardo będziemy walczyć i do końca będziemy się tu poświęcać. Cieszę się, że publiczność dopisuje, coraz więcej osób przychodzi i chcemy tak jakby cieszyć naszą grą sieradzką publiczność. Mecz na pewno nie był nudny, no wydaje mi się, że kogo nie było albo nie oglądał, to może żałować, bo i były emocje pod siatką, także no Bardzo widowiskowy mecz.
Po 14 spotkaniach Tubądzin Volley z dorobkiem 24 punktów zajmuje piąte miejsce w tabeli. W następnej kolejce sieradzanie pojadą do Jelcza Laskowic na mecz z Volleyem. Kolejny mecz w hali Szkoły Podstawowej nr 10 w Sieradzu odbędzie się w sobotę 28 stycznia o godzinie 18. Tubądzin Volley podejmie Chełmca Wałbrzych.